Cześć, witajcie w kolejnym teście. Dziś sprawdzimy ściągacze do listew tapicerki firmy Neo numer jedenaście osiemset dwadzieścia cztery. Cena za zestaw jedenastu sztuk ściągaczy od pięćdziesięciu czterech złotych. Sprawdźmy teraz opis producenta. Zestaw ściągaczy do tapicerki Neo wykonany z wysokiej jakości twardego nylonu. Umożliwiają demontaż tapicerki samochodowej oraz listew bez ryzyka uszkodzenia miękkich elementów i spinek tapicerskich. W skład zestawu wchodzi jedenaście sztuk ściągaczy o różnych kształtach, umożliwiających demontaż w trudno dostępnych miejscach. Całość dostarczona jest w praktycznym etui, przydatne w każdym warsztacie i serwisie Car Audio. Marka Neo spełnia oczekiwania profesjonalistów. Przejdźmy teraz do odpowiedzi na pytanie, kiedy ściągacze mogą być użyte w autodetailingu, kiedy nam się przyda tego typu sprzęt. Wtedy, kiedy potrzebujecie cokolwiek bezpiecznie ściągnąć, zdemontować, jakąś listwę ozdobną, znaczek, usunięcie tych elementów umożliwi Wam bezpieczną korektę lakieru, a dobrej jakości ściągacze nie zniszczą lakieru, jak i samego ściągniętego elementu. Oczywiście zestaw jest uniwersalny i każdy może go użyć dodatkowo przy majsterkowaniu przy swoim aucie. Sprawdźmy teraz jakość wykonania zestawu i przejdźmy do testu właściwego. Tak prezentuje się nasz zestaw neo tools składający się z jedenastu ściągaczy. Tak jak widzicie, mamy różne rodzaje, różne kształty, które umożliwią nam ściąganie listew, podważanie wielu elementów. Mamy różne szerokości, różnie wygięte dźwignie. Sama jakość, odlew jest bardzo dobry, nie widać żadnych odlewowych niedociągnięć. Dźwignie są mocne, mimo tego, że jest to sprężysty sprzęt, to dźwignie są mocne, to znaczy nie odgina nam się, nie jest za miękki. Jest to dosyć sztywny element, mimo elastyczności. Porównamy teraz nasz zestaw z innym zestawem, który jest bliźniaczy dla niego, to znaczy również składa się z jedenastu elementów, dokładnie o tych samych kształtach. Lecz tutaj kluczem będzie porównanie użytych materiałów. Mamy tutaj nasz zestaw bliźniaczy. Tak jak widzimy, jest on dokładnie taki sam. Ale problemem tego zestawu jest użyty materiał, to znaczy jest zbyt elastyczny, nie nadaje się jako ściągacz. Tak jak widzicie, z łatwością go wyginam. Jest zbyt miękki. Dodatkowo pracowałem tym zestawem i końcóweczki tutaj są bardzo delikatne, łatwo je wyszczerbić. Sam odlew wydaje się dobry, ale tak jak widzicie, czasami są jakieś niedociągnięcia względem zestawu neo tools. Teraz porównajmy giętkość. To jest neo tools, A tutaj mamy producenta X. Tak jak widzicie, jest o wiele bardziej giętki, miękki. Powiem szczerze, pracowanie tym zestawem było uciążliwe, dlatego że często mm, robiona przeze mnie dźwignia była zbyt, jakby to popuszczała, było zbyt miękkie, niebezpieczne było ściąganie y, tym zestawem. Nie było to efektowne. Zaraz sprawdzimy, jak sprawdzi się bardziej sztywny neo tools. Przejdźmy zatem do demontażu naszej tylnej listwy za pomocą ściągaczy neo tools. Wcześniej jeszcze warto wspomnieć, że widzę, jak wiele osób pracuje z zwykłym, w tym wypadku śrubokrętem i dodatkowo prowizoryczną ochroną w postaci mikrofibry. Powiem szczerze, że ten zestaw, mimo tego, że jest tutaj mikrofibra i tak jest za twardy, może spokojnie wyszczerbić nasz zderzak, uszkodzić powłokę lakierniczą. My użyjemy tego łomiku, jednej części z zestawu i powolutku będziemy demontować naszą listwę. Oczywiście dodatkowo możemy użyć mikrofibry. Ja w tym wypadku jednak chcę sprawdzić twardość materiału, jak się zachowa, czy w rzeczywistości przy użyciu samego ściągacza nie skrzywdzimy naszego zderzaka, czyli go nie uszkodzimy. A więc naszym ściągaczem podważyliśmy nasze listwy, popuściliśmy listwy boczne, zdemontowaliśmy główną listwę tylną. Tak jak widzicie, bardzo dużo zebranego brudu, który możemy wyczyścić, teraz ujawniło się i dodatkowo mamy idealną powierzchnię tutaj, żeby wypolerować. Na przykład wtedy, kiedy chcecie użyć bardzo e, ściernych środków i chcecie idealnie wyrównać powierzchnię, bądź boicie się uszkodzić listwy. A więc jak widać, ściągacz umożliwił nam szybki, prosty demontaż, gdzie kluczem do sukcesu jest dobry sprzęt. Podsumowując, na pewno warto wyposażyć się w zestaw ściągaczy, ponieważ często musimy coś zdemontować, zabezpieczyć. Jest to niezbędny sprzęt dla każdego detailera i majsterkowicza. A więc nasz test dobiegł końca. Jeżeli się Tobie podobał, zostaw łapkę, komentarz i subskrybuj kanał. Tymczasem piona.